Witajcie kochani, poznajcie mojego małego muszka, małego jak małego, mojego kochanego kotka, który będzie dzisiaj naszym modelem. Znaczy, on chyba sobie zaraz pójdzie, <laughs> tak? Pójdziesz sobie zaraz? Pewnie tak, bo on nie bardzo lubi rysować, ale był moim modelem, jak rysowałam te koty, dzisiejszy temat, czyli właśnie rudego kotka, czyli takiego słodziaka mojego ślicznego. Okej, już miałam je chyba dość, <laughs> więc go wypuszczę. Idź słońce, idź i zostaw nas, mnie z wszystkimi dziećmi, które chcą się nauczyć, jak rysować ślicznego, słodkiego kotka. Także moi drodzy, znacie już temat dzisiejszy, więc zabieram się do roboty. Dzisiaj będziemy tworzyć kolejną ilustrację. Napisałam wcześniej, że jest potrzebny dzisiaj ołówek. W odróżnieniu do poprzedniej pracy, gdzie robiliśmy jednorożca, nie było potrzebnego żadnego ołówka, prawda? Wszystko robiliście od ręki flamastrem i było super. Jednak trzeba dzisiaj, będzie troszkę, odrobinę bardziej skomplikowana praca, chyba, ponieważ musimy zrobić kółko pomocnicze. Dobra, robimy. Robimy dość dużo na środeczku kartki. A ja poprzednio mam kartkę roboczą i kartkę finalną, na której będzie powstawać moja praca. Robimy dość duże kółko, popatrzcie, ciach. Nie robię tego mocno, nie trzymam tak ołówka, nie będę go dźgać. Ma być bardzo delikatnie, żeby później się dało tak wymazać to kółko, żeby nic nie zostało żadnego śladu. Kółko mniej więcej wielkości mojej taśmy klejącej. Duże, czyli duże. Duże, wielgaśne kółko, dobra? Na środku robimy kropeczkę. To będzie taki jakby zegar. Ponieważ pewnie wiecie, jak rysować kotki, to dla Was jest łatwizna. Tym razem poznacie, jak troszeczkę innego kotka narysować, a z przechyloną główką, co nie jest wcale takie łatwe. Jak zachować proporcje twarzy, jeśli główka jest przechylona. I słuchajcie, więc tak, dlatego posłużymy się dzisiaj takim jakby zegarem. Mam nadzieję, że znacie się na zegarze. Będzie to godzina 9. Tu robimy małą kreseczkę ołóweczkiem, cały czas na razie ołówkiem, czyli kropka na środku kółka. Kreseczka u góry i kreseczka z boku. Obydwie te kreski dążą do tego środeczka. Ok? Może być z drugiej strony, wtedy by było w drugą stronę. Ale mnie tak łatwiej jest akurat. Dobra, popatrzcie. Ciach, ciach, kreseczki. I ołówek już odkładam. Już go nie potrzebuję, już nie potrzebuję pomocy, bo już zabieram się za flamaster. Biorę zwykły flamaster. Ja mam taki właśnie trochę grubszy, żeby można było grubsze i cieńsze linie rysować nim. I już teraz poprawiam tą kreseczkę. Kropki nie. Nie poprawiamy kropki ani kółka. Kreseczka.
Teraz kolejne dwie kreseczki. Góra to czubeczek. Rysujemy takie kreseczki. Małe różki wychodzą. Myślicie, że to uszka? Mhm. Tylko no nie takie, no to wygląda jak róg jednorożców. Dwóch. A to nie będzie jednorożec przecież tym razem. No więc z tego samego czubeczka rysujemy teraz drugą kreseczkę. Takie dziwna, dziwna literka. Nie wiem z jakiego języka, by to było z jakiego alfabetu. <laughs> Nie znam się. Słuchajcie, popatrzcie, to ma być taki kształt. Tu kreseczka, małe i duże, w sensie grubości, szerokości. A to co sobie czasem wyćwiczycie. Tu szersze, od środka węższe, ale to jest kwestia wyćwiczenia. Jak nawet byście zrobili porówno, też ujdzie. Prawda? Spoko. Tym się nie przejmujcie. Teraz to kółko narysowane ołówkiem musi być poprawiane flamastrem. Ale nie tak zwyczajnie, nie chcemy mieć kota bez sierści. Teraz ma być włochaty kotuś, taki słodziak z mega wielką ilością sierści. Jak zrobić tą sierść? Wystarczy mieć drżącą, zmarzniętą rękę. I połączymy po tej linii, którą mniej więcej narysowałam, takie króciutkie, popatrzcie. Czasem są to kreseczki, a czasami to jest takie coś. Jak sobie wolicie. Tu uszka omijam i po tej linii czasem przerywam, nie przeszkadza. Po którejś z tych kółek, bo dwa mi się w sumie narysowały. Ciach. Ok? Jest super. Ma być włochaty i puszysty. Ważna sprawa teraz. Ponieważ mój kotek będzie miał przechyloną główkę. Przechyloną główkę wygląda ślicznie, ale jest ją trudno narysować, bo wszystko wtedy się przechyla jakoś dziwnie i nie na miejscu się robi. Dlatego sposób jest taki, żeby przechylić kartkę. Musimy sobie ułatwiać, prawda? Nie będę się męczyła z wyobrażaniem sobie, a tu przechylona, a tutaj ten tegas. Łatwiej jest przechylić kartkę, <laughs> jak się da, a rysuję na kartce, prawda? I teraz tak, przechylam kartkę tak, żeby uszka były po bokach. Już nie u góry i u dołu, bo może to ładnie wygląda później, ale najpierw trzeba do tego dojść. Przechylam kartkę tak, żeby były po prostu po bokach. Jest dużo łatwiej. A ułatwiamy sobie życie. I teraz tak, nosek. Zaczynamy od centralnej części, czyli noska, ale ten nosek nie będzie tutaj, gdzie kropka. Tej kropki już w ogóle nie ma. Najlepiej sobie ją... A, zresztą zostawię. No zostawię, żeby wiedzieć. W połowie mniej więcej, dużo, dużo niżej, poniżej kropki. Robimy kreseczkę poziomą, czyli w bok, taką kreseczkę. To będzie taka kreseczka. Popatrzcie, nosek. Zaznaczam malutką taką kreseczkę. Nosek to będzie literka T. Będzie tak, to jest ta kreseczka. Potem tak, to wiecie, zna się literki T. Literka. A potem łączę troszeczkę o tak, to łączę. Wychodzi takie, no nosek, nosek, no nie? Popatrzcie, a ja jeszcze lubię takie coś dodać. Czyli T, a jakbym odwróciła, to Y. <laughs> Tak, tak. Łączę te ze sobą elementy i jeszcze takie coś robię.
Takie, taka słodka minka wtedy wychodzi słodka. Czyli robię tak, tak. Łączę ze sobą te elementy. I tak coś robię. Czyli tu jest do góry nogami, jakby to obrócić, to by była literka Y. <laughs> I T, a u góry T. No dobra. Mamy tak. Ciach, super. No to teraz oczy. Oczy są najważniejsze i wiadomo najtrudniejsze. Ale zaraz się nauczycie, jak je robić. Od tego miejsca, końcówek ogona, bo nosa, <laughs> noska, zrobimy oczy. Kotki mają takie coś i wtedy im się takie łuki mają. Jak zrobię to tak sztywno, to wygląda niezbyt ciekawie. Dlatego nie dociskam, nie dotykam, rysując, nie dotykam samego końca tutaj noska, tylko tak troszeczkę wyżej i tak, wiecie, jak poprzednio przy jednorożcu. Trzeba wyrobić rękę. Tak. Takie łuki, takie łuki. Na boki. Ciach. No. Ciach, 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 ciach. Taki mocno zakręcony łuk. O, takie. Ok? Tak i tak. Tak, nie wiem jak co. Jak coś. <laughs> Słuchajcie, od tego miejsca duże łuki. Och, aż mi dostał. Och, jak wyjdzie mi za linię głowy, nic nie szkodzi, to są rzęsy, mogą wystawać poza głowę. Jeśli tego, to można zawsze poprawić, bo to są górna część oka, to będzie też rzęsy będą, więc można je pogrubić jakby coś. Zaraz zresztą to zrobimy. Ok, no to teraz mamy takie piękne łuki, duże, popatrzcie, jakie duże. Wygięte mocno, prawda? Dość mocno. No to teraz dół. Nie, jak mam tutaj nosek, patrzcie, tu nosek, to nie robię oka odtąd, tylko trochę wyżej, troszkę wyżej. I robię mocne te łuki. Tamte górne to były takie wygięte, trochę. A te dolne są mocno wygięte. O, mocno, mocno, mocno. Taki brzuszek mają mocny. Zresztą sobie sami musicie poćwiczyć, bo ja ciężko będzie to wytłumaczyć tak na odległość. Musicie popróbować. Mamy tak, jeden łuk, ten duży i ciach, drugi łuk. W środku rysujemy drugi łuk, dobrze. Drugi łuk, ciach, ciach, tak? I jakieś światełka. Ok, zrobię to samo tutaj. Ciach. Prawie koło, popatrzcie, prawie koła. Tu by wystawały koła trochę. W środku duże, bo chcę mieć ogromne źrenice, bo wtedy wyglądają tak słodko bardziej. I światełka, które na razie sobie rysuję, a potem sobie je ominę. Czyli tak, tu narysowałam sobie dwa światełka obok siebie. Światełka, czyli takie błyski. Błyski wokół, żeby kotek był bardziej dynamiczny, żywy, taki bardziej przyjazny, to muszą być takie, musi być takie błyski. Zakolorowuję wszystko oprócz tych światełek, czyli tych błysków tutaj i oprócz tego tutaj dookoła.
Tam to jest białko i tęczówka jakaś można narysować. Zaraz zobaczycie. Zresztą wystarczy się przyjrzeć temu kotkowi na zdjęciu, które przysłałam, to zobaczycie. I zobaczycie, o co tu chodzi. Dobra, mamy. Tu mi troszkę wyjechało za linię. Lubię poprawić linię rzęs. Można sobie tą górną kreskę poprawić. Przy okazji jest pogrubiona. Dobra, popatrzcie, fajnie. No i co? I mamy. No i słodki. Ja sobie lubię tutaj jeszcze tak poprawić. Kotki mają takie brwi jakby w górę idące, ale to muszą być takie, wiecie, z gestu. To nie może być taki odcinek taki sztywny, bo nie będzie wiadomo, co to jest. Jakieś dziwne szramy ma. Tu i tak troszeczkę idzie. No to najlepiej by było białym kolorem to zrobić, no ale nie mam białego. Zresztą biały na białym. I jakieś wąsiki, nie dużo, mogą być 3, 4 z każdej strony. Można mu dodać jakieś kropeczki, niedużo też. Ok? Patrzcie. No i popatrzcie, jak wygląda już słodko. Ekstra. Kartkę, najtrudniejsze już za nami, już właściwie kończymy. Popatrzcie, przechylam kartkę z powrotem, bo teraz muszę kotka posadzić. Główkę ma przechyloną, ale pupą siedzi, więc musi mieć na wprost i główka, tak? Czyli kartka wraca do normalnej, do poprzedniej formy i rysuję na dole. Teraz już będzie wiatr. Główka przechylona, a tu na dole będzie sobie siedział. Czyli rysuję. A, kończy mi się kartka <laughs> na pokazywanie. Rysuję takie dwie bułeczki w odstępie od głowy. Ciach i ciach. Dwie bułeczki. Nie dotykają mi głowy. Są poniżej. Patrzcie, jak jest ucho jest środkiem, to tu jedna bułeczka, tu druga bułeczka. Takie poziome bułeczki. Czyli takie. Mogą być to kółeczka, ale lepiej, żeby to było przechylone jajko takie. Dwa przechylone jajka, dwie bułeczki tak naprawdę. Potem robimy od tego pazurki, czyli takie coś. Widzicie? No tutaj na tym tak i tak. Tak, tak. Dwie kreseczki takie. Od dołu do góry. Teraz łączymy puszkiem stópki, śliczne, słodkie stópki, z ciałkiem. Boże, z głową, ciałko z głową. Stópki z głową, wychodzi ciałko. No i teraz, moi drodzy, lecimy z ogonkiem. Ogonek już dowolność. Fajnie, jak będzie taki mega wielki, ale może być, no jaki chcecie. Na przykład musi mieć jakąś tam grubość, tak? Popatrzcie, jaki zwydziwiany. S mi wyszło. Nie, tak, nie. Znowu znak zapytania. <laughs> No, może być S, może być znak zapytania, może być C, jak chcecie. Ja lubię jeszcze takie te prążki dodać. Mój kotek ma takie prążki mniej więcej.
Wtedy jest bardziej sierściuchowato. Ok? I w zasadzie skończyliśmy. Trzeba zmazać ołówek, żeby nikt nie myślał, że tu ktoś strzelił do tego kotka i ma dziurę w głowie. Tylko tutaj wymazujemy ciach, ciach, ciach. Ja tu nie chcę widzieć ołóweczka, bo nikogo to nie interesuje, że ja musiałam się tam posłużyć lekko kółeczkiem. No to dobrze, jest super. Można go pokolorować, dodać mu jakiś kolorek. Na przykład ja dodałam właśnie tutaj dookoła tej źrenicy niebieską obwódkę, Boże, zieloną obwódkę, <laughs> tak zwana tęczówka, maleńką, ale dodało, fajnie dodało kolorek. Możecie wyciąć razem z paskiem, tak jak przy jednorożcach, możecie wyciąć razem z paskiem i wtedy, moi drodzy, mamy takiego do postawienia. O, popatrzcie, tak jak ja tutaj zrobiłam. Może stać, proszę. I możemy zrobić taką kolekcję stojących zwierzątek rysowanych przez Was, prawda? Popatrzcie, tak, tu mam w jedną stronę przechyloną głowę akurat, bo tak mi było łatwiej, ale może być w różne strony. Jak widzicie, wąsiki tutaj zrobiłam na przykład blisko noska, tu zrobiłam dalej. Chyba mi się tutaj bardziej podoba. Ale to za każdym razem wyjdzie trochę inne, bo to jest od ręki rysowane, a nie jakieś wyliczone i niedrukowane, prawda? Kotki, no dzisiaj właśnie są takie z przechyloną główką. Może następnym razem jakieś inne zobaczymy, albo raczej inne zwierzątka, bo też nie chciałabym Was zamęczyć samymi kotkami. Nie wszyscy lubią kotki. Podobno. Chociaż nie wiem, czy to możliwe. <laughs> Słuchajcie, czekam na Wasze prace. Mam nadzieję, że będą tak piękne jak te jednorożce, które przysłaliście mi. No, coś pięknego. Mam naprawdę fajną kolekcję tych jednorożców i strasznie się cieszę. Chyba Wam się spodobały. Czekam na kolekcję teraz kocią. Muszę się zabrać za zrobienie takiego kolażu z tymi Waszymi pięknymi jednorożcami. Przysyłajcie zdjęcia swoich pięknych kotków. I mam nadzieję, że można imię, miseczkę, co tam chcecie, wiecie, wy macie bujną wyobraźnię. I do zobaczenia na następnych zajęciach. <laughs> Pa, pa! Miłego rysowania!